W teamie. Bremu i jego problemy zdrowotne. Lexi dużo zapłaci za tą porażkę. Daniel Magical za kratami. Błoński robi przerwę. Serial z B D S M.
Ty masz git, siedzisz, oceniasz donate, a ja zapierdalam na jakiś tirach za dwieście złotych miesięcznie. Nie no mordo, jeżeli zapierdalasz na tirach za dwieście złotych miesięcznie, to, to chujowo, wiesz? To tak generalnie ruchają cię na kasę. Nie chcę nic mówić, ale ruchają cię na kasę, Oki.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Ananas. pięć złotych. Kiedy w końcu ten podpis na Steam będzie, bo już z pol roku czekam X.
Kurwa, wiem, dlaczego ty za dwieście złotych jedziesz, Okil? Czy chodziło ci o dwa tysiące? <laughs> Jeżeli chodziło ci o dwieście, to <laughs> Okil, kurwa, idź do, idź do żabki! Do żabki pójdź! Czy w E T S-ie jeździsz, jeździsz na multiku? Nie, praktyki pięć. Na praktykach dostajesz dwieście złotych? No dobra, kurwa, no lepsze niż zero, ale i tak jesteś chujany na kasę. Nawet na płatnych praktykach jesteś chujany na kasę. Jestem na jakiejś keto, czy na zbilansowanej diecie, czy w deficycie kal... Praktycznie moja dieta się nazywa wysokobiałkowe paleo. O, o, tak można to nazwać. Nie mogę nabić suba, ani PayPal, ani karta, ani jedna druga, nie wiem co zrobię źle. Prokstory. <laughs> No, chyba musimy się pożegnać.
Siema, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Aferek. Ja jestem Ulfi, słuchajcie, na samym starcie przypomnę, żebyście zostawili suba, lajka, dzwoneczek, bo to bardzo rozwija nasz kanał.
Jak zmienię, to mnie z zawodu wyjebią. O Jezu.
Jeśli tego nie robicie, to zróbcie to teraz.
To chyba niestety Okiel musi zagryźć zęby i tyle.
E, I sponsorem dzisiejszego odcinka jest Surfshark V P N. I nie przedłużam, tylko zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka Aferek. Zacznijmy od pierwszego wątku tego odcinka, czyli
To wam za praktyki płacą?
O no.
Pozjump.
Mini Mike ponownie w oktagonie. Słuchajcie, High League ogłosiło, że Mini Mike będzie walczył na najbliższej gali.
Z kim? Z Big Jackiem?
E, no i rywal jeszcze nie jest znany, ale chodzą podejrzenia, że może być to Carlito bądź Big Jack, e, czyli też osoby niskorosłe, które walczyły po prostu na poprzedniej gali.
Nie no, Carlito raczej nie.
Może być to pojedynek dwóch osób niskorosłych, tak jak to było na pierwszej gali. E, no i zostając jeszcze tak w temacie M M A, no to musimy powiedzieć o tym, że powstała kolejna federacja.
Z Kruszwilem, podobny wzrost.
Federacja nazywa się Prime M M A, no i na ich Instagramie aktualnie można zobaczyć tylko taki oto post. No i na tym poście już widzicie, że logo ma stylistykę troszkę fejmu. E, I teraz tak, plotki mówią, że w walce wieczoru na tej gali ma wbić się kamerzysta z Kruszwilem.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Zobaczymy z czasem, czy tak będzie.
Niger. pięć złotych.
O, ty szmaciuro jedna. Nie zdążyłem zablokować, bo napisałeś X. O, ty szmaciuro jedna.
Nam tylko pozostało oczekiwać i w komentarzu możecie napisać, czy chętni bylibyście zobaczyć taką walkę.
Nie pochwalam tego zachowania.
A my przechodzimy do kolejnego wątku odcinka.
Ale kurwa, jako minął. Ale się pochwalił.
A dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z Surfshark V P N. Jaką które są na nich już zmieni się mami o miesiące zniżki nie ma.
Dzięki, mordo.
A drugim wątkiem tego odcinka jest to, że Dios kropka p l na Instagramie przeprowadził
Ananas, jeżeli chodzi o twój podpis na Steamie, a co, ty czekasz w kolejce, czy czekasz, żeby kupić? Bo jeżeli czekasz w kolejce, to spróbuję rozwiązać sytuację bardzo niedługo, a jeżeli czekasz, żeby kupić, to spróbuję rozwiązać sytuację trochę dłużej, bo muszę z Jankiem pogadać.
akcję uratowania zwierząt, które były przetrzymywane, głodzone i odwodnione przez pewną osobę. No i słuchajcie, na początku akcji policjanci nie chcieli wpuścić w ogóle lekarzy do zwierząt, nikogo. Miały one zostać u właściciela. Była taka obstawa.
A, co ja miałem powiedzieć? E, jeżeli Kruszwil pójdzie się lać z Wawrzynem, to jest kawałem debila, szczerze mówiąc. To zaprzeczy absolutnie wszystkiemu, co mówił, swoim wszystkim wartościom, e, totalnie pójdzie po prostu dla kasy i żeby znowu być relevant i to będzie bardzo niskie zagranie z jego strony. Raczej wątpię, że coś takiego zrobi, ponieważ no to byłoby naprawdę giga chujowe. To byłoby naprawdę giga chujowe z jego strony, aby się zdecydował pójść gdzieś walczyć za kasę z Wawrzynem. Tragiczne byłoby to.
I całą akcję zaczął udostępniać takie osoby jak Akop Szostak, Marcin Malczyński, Dawid Malczyński. Ogólnie akcja na Instagramie poszła bardzo dużymi liczbami, no i tak, no i przy pomocy i no nieustępliwości Diozu i przy pomocy ludzi, którzy też pomagali miejscowych, no
Witam Mandzio, zakładam, że
Będę, będę, będę banan.
do
słyszałeś
Dziękuję ślicznie za osiem
niezależny
to pytanie
miesięcy.
weterynarz, który stwierdził, że zwierzęta trzeba stamtąd zabrać.
milion razy, ale będziesz ogrywał nowego FNAFa?
Słuchajcie, nieustępliwość się opłaca.
Poza tym, ile miesięcy pogu?
Po siedmiu godzinach zakończyliśmy interwencję z takim efektem, że przyjechał niezależny lekarz weterynarii. Lekarz stwierdził,
No ty szczerze spodziewasz się po Kruszwilu jakichś większych wartości? No, jakichkolwiek wartości. To kurwa nie mówcie, że wiecie, większe wartości. To są jakiekolwiek wartości. To nie jest tak, że on by nie dostał jakiejś innej walki z kimkolwiek innym, jakby chciał się zgłosić, co nie? Który numerek? dwadzieścia osiem.
że zwierzęta żyją w warunkach złych, że są wygłodzone, że są niedożywione, że są odwodnione.
Marciu, dziękuję ślicznie za dwa miesiące.
Jest to podstawa do ich odbioru.
Zwierzęta zabrane mogły być niestety następnego dnia, no i następnego dnia burmistrz zarządził, że konie, które były właśnie jednym z tych zwierząt, zostaną przewiezione do stajni w celu jeździeckich. Jednak Dios też tutaj zadziałał i wstawił numer do urzędu gminy, żeby dzwonić, że tak nie może być. No i decyzja burmistrza zmieniła się i organizacja zabrała zwierzęta do swojej siedziby, do swojej organizacji, gdzie aktualnie zwierzątka będą dochodzić do siebie. Więc mega, mega propsy za tą całą akcję. No i na pewno będę śledził Dios i ich dalsze poczynania, a teraz przechodzimy do kolejnego wątku odcinka.
Dziękuję, Wolfie, za report.
A kolejnym wątkiem odcinka jest to, czy Fagata będzie w teamie, no bo jak wiecie, Fagata ostatnimi czasy bardzo lubi dużo mówić, e, czy to jak na streamie Wardęgi, jak zlikowała walkę,
Jedna może ważyć sto, druga trzydzieści.
Nie, w te, bo my w tej chwili ogólnie ważymy tyle samo praktycznie z Lexi.
Ja pierdolę, kurwa, Fagata.
e, no czy to jak w tym przypadku powiedziała na odcinku z Patrycją Mołczanow, że dołączy do jakiegoś teamu, ale nie wie do jakiego.
Czekajcie, włączę sobie streaming wiaczka na drugim monitorze, to będę widział, czy są dymy.
Czy masz zamiar dołączyć do jakiegoś teamu?
Albo tak?
No i słuchajcie, natomiast w odcinku Marcina Dubiela, gdzie robią pranki telefoniczne, powiedziała, że otrzymała bardzo dobre warunki od agencji, więc się przeprowadza.
Ej, czy ty robisz jakiś prank telefoniczny?
Nie.
Dobra, bo nie, bo nie wiem, czy mogę mówić takie rzeczy, że ja się wyprowadzam. Ja się wyprowadzam marzec.
Co? Serio tam będziesz?
No.
Po co?
Bo mi bardzo dobre warunki zaproponowali.
No i właśnie, gdzie się
To bardzo brzmi. To bardzo brzmi, jakby to miało być to. No znaczy ja powiem tak, no... E, jeżeli sobie ona dojdzie do jakiegoś teamu czy coś, to jak dla mnie to jest... To nie jest tak, że ten team się uczyni jakkolwiek ciekawszym. Mi się wydaje, że jest troszeczkę teraz przesyt teamów. Ludzie... Może nie tyle, co nawet ludzie nie chcą oglądać teamów, co jest ciężko robić ciekawy content, będąc teamem. Ponownie trzeba zatoczyć troszeczkę koło i ludzie po, po prostu muszą zacząć robić jakieś ciekawe materiały, jakieś ciekawe filmy, jakieś ciekawe formaty, a nie jedynie się tutaj opierać na tym, że jesteśmy teamem i robimy razem wspólnie rzeczy, ponieważ to bardzo szybko się wyczerpuje. To jest przez miesiąc, dwa miesiące w miarę świeży content, albo jak w przypadku Gen Z przez zero dni yy, i dopiero później, a później to jest już po prostu trzepanie kasy na AdSensie i tyle, już nic ciekawego się tam nie dzieje.
się przeprowadza? No mi się wydaje osobiście, że może być to Team X. Team X kończą się kontrakty w grudniu, z tego co wiem, niektórych osób e, i być może będzie to jakieś odświeżenie Teamu X i, i będzie to jakaś nowa osoba. E, no i też jest gdzieś najbliżej chyba Teamu X Fagata, ale zobaczymy z czasem. Na razie to jest tylko taka moja mini spekulacja, a teraz przechodzimy do kolejnego wątku odcinka.
Ale mu światło flikeruje w tle.
Bremu i jego problemy zdrowotne. Słuchajcie, youtuber Bremu to na pewno postać, którą będą dajemy się dobrze, a my
Lej.
Dzisiaj ofi- Dzisiaj oficjalnie kończę daily.
z powodu walki.
Ja mam walkę, bardzo ważną walkę za półtorej miesiąca.
No i z racji przegranej Lexi teraz będzie musiała sobie zrobić dziabę z imieniem Marcina, e, no i będzie musiała postawić wakacje na Malediwach.
Kara, jaką ja będę musiała ponieść, to jest oczywiście tatuaż, imię.
Nie wiem, jak dla mnie też to ich daily to jest biznes, to jest geniusz biznesu. Nie spodziewałem się, że aż tyle osób może regularnie oglądać i się jarać daily nagranym z telefonu, kurde. To czasem mnie zaskakuje, jak, jak się to wszystko zmienia.
Zobaczymy, jak to wyjdzie i też jak to będzie wszystko się rozwijać.
W środę piętnastego grudnia stawiam się już do więzienia
Challenge trzysta sześćdziesiąt pięć dni do wolności, ja pierdolę.
w terminie i zaczynamy
Czy kogoś jeszcze obchodzi Lexi i Dubiel, żebyś wiedział ile osób. Żebyś wiedział ile osób. Praktycznie zapytaj jakąkolwiek dziewczynę poniżej tam czternastego roku życia. Nie mówię, że nie mają też widzów powyżej. Nie mówię, że też nie mają powyżej, ale mówię, kto jest głównym widzem. Głównym widzem.
challenge, którego jeszcze nigdy, nigdzie nie było.
Challenge!
Od środy przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni codziennie od dziewiętnastej na TikToku będzie wrzucany filmik z odliczaniem
E, na razie wiemy tyle, że za rok na pewno Daniel będzie na wolności raczej, a teraz przechodzimy do kolejnego wątku odcinka.
O ja pierdzielę.
A kolejnym wątkiem jest to, że Błoński robi przerwę. Błoński powiedział na swoim stories, że robi przerwę od internetu, od social mediów, od wszystkiego.
Postanowiłem, że zrobię sobie przerwę od internetu, od Instagrama, Twittera, YouTube'a.
I od nowego roku zaczyna pracę nad swoją płytą, bo aktualnie on ma tylko na to zajawę, czyli nie chce zrobić po prostu debila w necie, tak jak on to powiedział.
W przyszłym roku zabieram się za nagrywanie mojej płyty.
No i dodatkowo jeszcze wspomniał o tym, że z powodu obostrzeń, no to obóz, który miał być e, organizowany wraz z nim, no to musi on zostać odwołany i będzie on w przyszłym roku, ale data jeszcze nie jest znana.
Musimy niestety to przesunąć.
Dzięki za info, Wolfie. Jest coś jeszcze się stało? Kto to jest?
Ze mną w serialu zagrał Kukę.
A, B D O S, który gra w serialu. Super.